Nasza młodzież, wzorując się na innych miastach, postanowiła wziąć czynny udział w pracach Rady Miasta, zwołując pierwszą młodzieżową sesję. W dniu 15 września 1995 roku w wolsztyńskim ratuszu miało miejsce niecodzienne wydarzenie. Z inicjatywy młodzieży wolsztyńskich szkół rozpoczęła swą działalność Młodzieżowa Rada Miasta. Założycielską sesję otworzył przewodniczący Rady Miasta, magister Ryszard Krup, który w krótkich słowach przedstawił ideę pomysłodawców. Skład Rady wynosi 22 osoby, po 5 przedstawicieli szkół średnich, 2 przedstawicieli szkół medycznych i po jednej z ósmych klas szkół podstawowej. Przewodniczył sesji Artur Walczak, uczeń piątej klasy Technikum Mechanicznego Zespołu Szkół Zawodowych w Wolsztynie. Młodzi radni wybrali spośród siebie przewodniczącego, którym został Mirosław Olszewski, przedstawiciel Zespołu Szkół Rolniczych w Powodowie oraz zastępcę Dominikę Kalitkę z Zespołu Szkół Zawodowych w Wolsztynie. W porządku obrad znalazły się m.in. plany dotyczące powstania klubu młodzieżowego na terenie miasta oraz inwestycji turystycznych na naszym terenie. Z dyskusji wywnioskować można było troskę o ekologię oraz bezpieczeństwo na naszych ulicach. Obradom przysłuchiwali się zaproszeni radni miasta, którzy poparli inicjatywę młodzieży oraz zdeklarowali... Kurde, co tu jest? Ja...
Uczniów lub przez zapraszanie profesorów z naszych szkół. Ze strony Wolsztyńskiego Domu Kultury oczekujemy pomocy, jeśli chodzi o zapraszanie gości, to znaczy znanych poetów. Jeżeli chodzi o pomieszczenia na piętrze, proponujemy organizację dyskotek pod kierownictwem Wolsztyńskiego.